Dzień dobry, witajcie serdecznie z tej strony Kamila, czyli Wasza haftowa baba. Zapraszam Was na odcinek, w którym to pokażę, jak wykonać taki oto tamborek z dziurką. Dzisiejszy odcinek powstaje w ramach wyzwania świątecznego, które trwa na moim Instagramie, gdzie będę udzielać Wam lekcji, jak haftować taki oto wzór realistyczny. Żeby wykonać taki tamborek z dziurką, będziemy potrzebować dwa tamborki. W moim przypadku jest to rozmiar 22, to ten duży drewniany, i 6,5 cm, taki mniejszy. Możecie wykonać ten tamborek z dziurką na dowolnej wielkości tamborku. Tak naprawdę wszystko zależy od tego, jaki macie wzór. Mój wzór jest tak dostosowany, żeby idealnie spasować właśnie pod tamborek taki 22 cm. Ok, od czego zaczynamy? Zaczniemy sobie od tego małego tamborka. On tutaj ma taki kluczyk, który my musimy wykręcić, ponieważ nie będzie nam on potrzebny. Nara. I generalnie polecam do tego wybierać sobie właśnie takie gumowe tamborki, bo możemy wtedy wykręcić i ta dziurka będzie bardzo ładnie się prezentować. Na razie duży tamborek odkładamy, będzie potrzebny za chwilę. Bierzemy sobie nasz wzór i bierzemy nasz materiał. Rozkładamy sobie materiał na płasko i rozkładamy sobie nasz wzór tak mniej więcej na środku. Powiedzmy, że jest ok. Zdejmujemy sobie oczywiście teraz ten tamborek, rozkładamy go i wkładamy nasze kółeczko do środka. Wymierzcie tak, żeby było tutaj na środku naszego wzoru, żeby stworzyć dziurkę we wianku. I teraz musimy odwrócić nasz wzór do góry nogami, ponieważ chcemy, żeby to kółko było w tym miejscu. Więc wzór jest mniej więcej na środku, odwracamy. Ok, tutaj widzicie, że przebija ten wzór, może nie tak idealnie, ale coś tam widać. I tak mniej więcej sobie tutaj wtedy ustawiamy na środku tą dziurę. Jak macie wątpliwości, możecie zerknąć tutaj na flizelinę, dlatego polecam drukować wzór na flizelinie. Jeśli robicie to bez flizeliny i na przykład będziecie rysować bezpośrednio wzór na materiale, no to nie musicie się przejmować aż tak bardzo, żeby tu wszystko było równo. No i staramy się tą flizelinę razem z naszym wzorem chwycić tym oto gumowym tamborkiem. Jak mówię, na płasko jest najlepiej to zrobić, bo nic Wam się nie przesuwa. Ok, czyli ten etap mamy za sobą i tak naprawdę powstała już tutaj nasza dziurka. Jak widzicie, troszkę się tutaj ten wzór zmarszczył, zebrał się na przykład tu, gdzie jest ten ptaszek, ale nie przejmujcie się tym absolutnie. I teraz to, co musicie zrobić, to wziąć sobie drugi tamborek. Lecą mi rękawy. Dobra, bierzemy drugi tamborek i będziemy powtarzać tą czynność teraz już jakby od tej <laughs> naszej głównej strony. Wkładamy sobie tamborek tutaj, żeby był na środku, ten wzór nasz oczywiście. No powiedzmy, że mniej więcej jest.
I teraz zakładamy naszą obręcz drugą. Znowu robię to na płasko, bo tak jak mówię, dla mnie to jest najwygodniejsze. To, co możemy zrobić, to wyciąć ten wzór na flizelinie, żeby było nam łatwiej go później przyłożyć i poprawić materiał. Tylko uważajcie, żebyście nie przycięli materiał, tylko samą flizelinę. I przycinamy ją tutaj bardzo blisko środka. Tak jak mówiłam, jeśli używacie do tego, jeśli będziecie rysować ten wzór bezpośrednio na materiale, no to możecie spokojnie, spokojnie zrobić sobie ten, czy pominąć oczywiście ten etap flizeliny. Także, no jak widzicie, tutaj jest troszkę ciężko. Uważajcie proszę, żeby nie wyciąć sobie materiału, nie pociąć. Tutaj mamy tego ptaszora. Możemy trochę pociągnąć. Uważajcie na flizelinę, bo ona mimo wszystko jest jednak dosyć kruchym narzędziem. Ok. Ciup, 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 ciup. Dobra, troszkę obcięłam mu brzuszek, ale to nie szkodzi. Odkładamy na później, wzór nie będzie nam w tym momencie potrzebny. Dobra, i teraz tak, jak widzicie, nasz materiał jest taki dosyć, bym powiedziała, pofalowany, a więc to, co musimy teraz zrobić, to go ponaciągać. Róbcie to delikatnie. Delikatnie, ale stanowczo. To jest bardzo newralgiczny etap. Jeśli zrobicie to krzywo, to później wszystko będzie beznadziejnie wyglądało. Musimy rozprostować też takie zagięcia, to nie może tutaj mieć miejsca. Ja zawsze robię tak, że pierwsze już sobie wygładziłam, delikatnie dokręcam kluczyk i zaczynam jechać dalej. Widzicie, tu wszystko nam się zaczyna napinać, nie musicie się tym absolutnie przejmować. No i napinacie też tak, aż materiał będzie super napięty. No i cały czas dokręcacie i napinacie. Ok, taki stan rzeczy jest przeze mnie akceptowalnym napięciem. Dokręćcie sobie jeszcze na maksa ten kluczyk, ale to jeszcze nie wszystko. Teraz musimy pozbyć się tej dziurki i możemy to zrobić na dwa sposoby. Albo robicie to od razu, w tym momencie, albo zrobicie to dopiero na samym końcu, jak już będziecie mieć wykonany cały haft. Więc tu już zostawiam dla Was tą opcję, ale tak czy siak musicie teraz zrobić etap, w którym po prostu będziemy nacinać tą dziurkę. Więc odwracam sobie na drugą stronę i wbijam się nożyczkami w środek. Bach. I teraz będę robić takie nacięcia trójkątne. Ciach. Na krzyż. Ciach.
I myślę, że chyba wystarczy. Tą flizelinę sobie później usuniemy. I teraz tak, mamy w ten sposób ponacinane, musimy to przykleić do tej strony. I muszę Wam powiedzieć szczerze, że raczej nie da się tego zrobić w inny sposób niż przyklejając, bo fastryga może być widoczna. Więc po prostu biorę klej, taśmę dwustronną. Jeśli nie macie jej w tym momencie, nie przejmujcie się, możecie ten krok wykonać na samym końcu, to absolutnie się nic nie stanie. Możecie kupić zwykłą taśmę dwustronną i myślę, że będzie to w porządku. Polecam bardzo fajne taśmy dwustronne w moim filmie o gadżetach do haftu. No i po prostu biorę i naokoło przyklejam. Ja akurat tutaj konkretnie używam taśmy dwustronnej akrylowej. Akrylowej, winylowej, nigdy nie pamiętam, jak ona się nazywa. No i tak sobie widzicie, przyklejam tutaj. Ciach. Ok. I możecie sobie w ogóle zrobić może jeszcze po jednym nacięciu, będzie łatwiej przykleić. Nacinajcie do końca, nie bójcie się, że coś Wam się tutaj wydarzy, nie powinno Wam się tutaj nic spruć. Robiłam to na kilku rodzajach materiałów i za każdym razem wychodziło spoko. Także ok. No i teraz odklejamy dwustronną taśmę i będziemy przyklejać to w ten sposób. Gdzie był początek taśmy? Ktoś wie? Ktoś mi podpowie? Mamy? Nie mamy. Mamy? Nie mamy. Mamy. Ciach. Ok. No i teraz tak, możecie tą flizelinę oczywiście pominąć, ona i tak się nie przyklei. I po prostu robimy w ten sposób. Czyli biorę, naciągam ten materiał maksymalnie jak tylko potrafię. Ciągnę go wręcz i przyklejam do tego rantu. Ciach. A, tu sobie nie nacięłam. <laughs> Czyli po prostu biorę, naciągam i przyklejam. Biorę, naciągam i przyklejam. Ok, a to możemy sobie teraz wyciągnąć. Nara. Dobra. I tak naprawdę nasz tamborek jest przygotowany idealnie już do haftowania naszego wzoru, w którym chcemy zastosować dziurkę. Idealnie się nadaje właśnie do wszelkiego rodzaju wianków, do urozmaicenia naszych codziennych haftów. Myślę, że naprawdę znajdziecie wiele zastosowań. Naszym zastosowaniem będzie wykorzystanie go do naszego wzoru z wyzwania świątecznego. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak dopasować wzór i będziemy działać. Możecie go też odwrócić na drugą stronę, jak Wam nie pasuje narysowany. I mniej więcej myślę, że będzie to w ten sposób działało. Chociaż coś tutaj widzę, że jakoś do góry nogami nam się zrobiło.
Pamiętajcie o tym, żeby on Wam za bardzo nie wychodził na zewnątrz. Możecie zawsze go troszkę przyciąć, żeby coś Wam tam pasowało. Ok, jak widzicie, ja sobie tutaj zrobiłam lustrzane odbicie, bo o wiele ładniej wygląda. Wy dopasujcie sobie tak, żeby leżał idealnie ten wzór. I co? I to by było wszystko, jeśli chodzi o tą część. Zapraszam Was już do kolejnego filmiku, w którym nauczymy się, jak wyhaftować takie gałązki tutaj na tym naszym wianku. A jeśli chcesz dołączyć do wyzwania, to zapraszam Cię serdecznie do opisu filmu. Tam znajdziesz link, w którym możesz zapisać się do newslettera i otrzymywać za darmo poszczególne lekcje z danego tygodnia. Wyzwanie trwa do 21 grudnia, więc zapraszam Was serdecznie. Dajcie znać też swoim znajomym na social mediach, że bierzecie udział w takim wyzwaniu. I co? I widzimy się już w następnej części. Trzymajcie się! Pa!